Odwiedźmy wspólnie naszą realizację w Moszczenicy w Małopolsce, która obejmuje nowoczesny system ogrzewania, chłodzenia, rekuperacji oraz produkcji energii elektrycznej. Całość została zainstalowana w imponującym trzystumetrowym domu położonym w malowniczej okolicy, co doskonale pokazuje, jak nowoczesna architektura może harmonijnie współistnieć z otaczającą przyrodą.
Inwestor już na etapie budowy podjął decyzję o wyborze ogrzewania. Wybór padł na pompę ciepła Vaillant.
W efekcie nie było potrzeby budowy dodatkowego komina ani poświęcania osobnego pomieszczenia na tradycyjną kotłownię.
Znajdujemy się teraz w wydzielonej części garażu, gdzie zainstalowana jest większość urządzeń. Mamy tutaj jednostkę centralną rekuperatora, zasobnik do ciepłej wody użytkowej powiększony o wężownicę O M Solar, mamy jednostkę wewnętrzną pompy ciepła, mamy również sprzęgło hydrauliczne, grupy pompowe oraz falownik hybrydowy Fronius. W systemie mamy trzy niezależne grupy pompowe. Pierwsza obsługuje podłogówkę na pierwszym piętrze, druga podłogówkę na drugim piętrze, a trzecia obsługuje klimakonwektory. Każda z nich może działać na innej krzywej temperaturowej niezależnie od siebie.
Sercem układu jest pompa ciepła Vaillant aroTHERM pracująca na ekologicznym czynniku chłodniczym R dwieście dziewięćdziesiąt, czyli propanie. System oparty jest głównie na ogrzewaniu podłogowym, co pozwala na wyjątkowo efektywną pracę pompy dzięki niższym temperaturom w instalacji.
Jest to pompa typu monoblok, co oznacza, że wszystkie ważne elementy takie jak układ chłodniczy, sprężarka i wymiennik są w jednostce zewnętrznej.
Dodatkowo przez cały rok pompa przygotowuje ciepłą wodę użytkową oraz zapewnia chłodzenie w pomieszczeń w cieplejsze dni.
Dla inwestora kluczowym założeniem przy wyborze źródła ciepła była jego bezobsługowość przy zachowaniu maksymalnego komfortu.
Obiekt nie ma możliwości podłączenia do sieci gazowej, a montaż zbiornika na gaz płynny przy obecnych cenach i prognozach ich wzrostu jest po prostu nieopłacalny. Z kolei zastosowanie kotła na pelet wiąże się z dodatkowymi wyzwaniami, takimi jak konieczność regularnego uzupełniania paliwa oraz zapewnienia miejsca na jego magazynowanie.
Pompa ciepła osiąga najlepsze rezultaty w połączeniu z podłogówką, jednak podłogówka charakteryzuje się pewną inercją cieplną, czyli bezwładem cieplnym. Dzięki klimakonwektorom możemy sobie szybko dogrzać pomieszczenia, kiedy tego potrzebujemy, albo teraz, tak jak w lecie, szybko schłodzić.
Klimakonwektory są połączone z pompą ciepła, a ich pracą steruje osobna grupa pompowa. Dzięki temu, że wykorzystują wodę przygotowaną przez pompę ciepła, są tańsze w eksploatacji niż tradycyjna klimatyzacja. Wewnątrz urządzenia znajduje się wymiennik ciepła oraz wentylator, który bardzo cicho i szybko rozprowadza zadaną temperaturę w pomieszczeniu.
Inwestor zdecydował się na montaż rekuperatora, czyli wentylacji mechanicznej, po to, żeby mieć kontrolę nad tym, jakie powietrze ma w domu. W Polsce dalej mamy trzy i pół miliona kotłów, które nie spełniają norm antysmogowych. Dzięki temu nie musi montować w poszczególnych pomieszczeniach dodatkowych oczyszczaczy.
Rekuperacja dba o stałą wymianę powietrza w domu, zapewniając jego świeżość i czystość. System skutecznie filtruje powietrze z alergenów, co realnie poprawia komfort życia alergików, a dzięki wymiennikowi entalpicznemu dodatkowo ogrzewa lub schładza nawiewane powietrze w zależności od pory roku. Utrzymuje też optymalny poziom wilgotności, co ogranicza rozwój pleśni i przesuszenie powietrza. Wszystko to nie tylko pozytywnie wpływa na zdrowie i samopoczucie domowników, ale też przekłada się na niższe rachunki za ogrzewanie i chłodzenie domu.
System wspiera instalacja fotowoltaiczna o mocy dziesięć kilowatopików na panelach Kioto Solar oraz falownik Fronius.
Energia produkowana na miejscu znacząco zmniejsza koszt eksploatacji całego systemu. Falownik Fronius w wersji Advanced jest falownikiem hybrydowym, czyli takim, który w przyszłości może zostać rozbudowany o magazyn energii, co dodatkowo poprawi bilans całego systemu. Jeśli interesuje Cię dobór i montaż systemów ogrzewania, chłodzenia lub produkcji i magazynowania energii, skontaktuj się z nami w celu uzyskania bezpłatnej wyceny. Dzięki, że dotrwałeś do końca. Jeśli materiał Ci się podobał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania w komentarzach.